Siebie oglądasz czy mnie?
<laughs> Przez chwilę sam się nabrałem. <laughs>
<laughs> Ja też. Jedziemy?
Jedziemy.
Cześć, z tej strony Stefan i Iwona.
Witamy.
Druga edycja Jelczańskiego Zlotu Motocyklowego.
Dużo się dzieje. W tym roku organizujemy drugą edycję, czterodniowy zlot motocyklowy, który zaczyna się w czwartek, kończy się w niedzielę.
Trzeci dzień zlotu rozpoczęliśmy paradą. Frekwencja myślę, że 40% większa niż w zeszłym roku.
Ale to zobaczymy, policzymy na filmikach, bo jechaliśmy pierwsi i jak się oglądaliśmy za siebie, to końca nie było widać, ale...
No.
Ponoć 270 maszyn.
Tak?
Ponoć.
O, to już blisko stówka więcej niż w zeszłym roku.
No to fajnie.
No, to jest ponoć jedna z większych parad tak naprawdę.
Parada 48 minut i wyjeżdżała ponad 4 minuty z terenu.
Chyba tylko w Łebie była większa.
Także
To nie jest nasza zasługa, tylko ludzie tutaj przyjeżdżają i tworzą tą paradę. Chcą brać w tym udział i tworzyć takie piękne wydarzenia.
wszyscy pięknie dudnili, machali. Także parada, myślę, udana.
No i 40 minut trwała. W zeszłym roku była krótka, szybko jechaliśmy.
No.
W tym roku zwolniliśmy tempa, wydłużyliśmy trasę, więc rzeczywiście no, się najechaliśmy troszeczkę.
No dobra, bo to jest wasz drugi zlot, który tu organizujecie, wspólnie z przyjaciółmi, znajomymi i tak dalej, nie?
Tak, tak.
Jakieś przemyślenia po tym drugim podejściu? Jest zapał na trzeci?
Tak. Po tym jak widzimy, że ludzie tu rzeczywiście przyjechali do nas, bo to jest cały czas zaskoczenie, nie ma żadnej przedsprzedaży i do końca nie wiemy, czy w ogóle ktoś przyjedzie. Więc dzisiaj chodząc po terenie i widząc ogrom ludzi, wszystkich uśmiechniętych, myślę, że będziemy o tym myśleć na pewno.
Fajne jest to, że jest bardzo dużo osób, które były w zeszłym roku z nami po raz pierwszy, gdzie to było w ogóle nieznany zlot. No, wymyśliliśmy sobie, stworzyliśmy, przyjechały do nas osoby, zaufały nam i teraz wróciły.
Zabierając kumpla albo koleżankę, także dziękujemy bardzo.
Więc to daje nam taki wiatr w żagle, żeby tworzyć kolejne edycje. Jeżeli nic nie będzie stało większego na przeszkodzie, to ze wszystkim sobie poradzimy i będziemy działać dalej.
Jak wiemy, na zlotach się tak naprawdę nie zarabia, w sensie jak się wyjdzie na zero, to jest dobrze, prawda?
No, więc jeszcze trochę nam brakuje. Mimo tego, że zlot jest czterodniowy i pogoda dopisuje, to nadal walczymy. My bardzo długo nie publikowaliśmy w ogóle cennika i czekaliśmy, aż zbierzemy wszystkie koszta, które pod sam koniec diametralnie nam rosły. I wybraliśmy najniższą barierę, jaka jest tylko możliwa.
Też w tym roku zlot trwa 4 dni. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie patrzyliśmy też na ceny pól namiotowych w okolicy. Porównywaliśmy to troszeczkę. Nie chcemy jak najbardziej przesadzać z ceną. Myślimy, że ten koszt na 4 dni 100 zł to
No, jest dzień dłużej, jest 20 zł drożej. Ja wiem, że nic to uczciwa cena, no ale cóż. W koszulkach z zeszłego roku wszyscy cioramy rok czasu, testujemy i koszulki, i bluzy i są tak fajnej jakości, że też ona trochę nas kosztuje.
i bluzy.
Żeby było śmieszniej, na niej najmniej zarabiamy.
Ciężko jest każdemu dogodzić. No jasne, że ktoś będzie chciał zawsze taniej, a są tacy, którzy zapłacą i powiedzą, co to za śmieszne pieniądze, więc no każdy ma inną sytuację i wszystko rozumiemy, staramy się gdzieś to wypośrodkować, żeby dopasować się do większości, ale nie wszystkim dogodzimy.
Od pracowników do Was nie doszły słuchy, że na przykład ktoś ich tam pouczał, że to nieuczciwe jest? Cena 70 zł?
Nasi przyjaciele i nasi znajomi tworzą z nami,
Przepraszam, powiedziałem pracownicy, tak.
<laughs> No,
Mój błąd.
ten zlot już dłuższy czas i też są na bieżąco o wszystkim informowani.
tak. I przede wszystkim to są też ludzie, którzy właśnie mocno się zaangażowali i pracują tutaj razem z nami.
Mówimy jednym głosem. Myślę, że nie ma oburzenia. Zdarzają się takie hasła, ale oni starają się tłumaczyć. Jak wytłumaczą, to dobrze, jak nie, no to trudno.
Znaczy bardziej chodzi mi o to, że ktoś próbował tutaj jedną z pań pouczać, nie? W sensie ekonomicznym. Zagapińskiego robił.
No tak, no to wiadomo.
Aha.
No. To są różni ludzie, także
Nasi ludzie.
No dobra, słuchajcie, bo zaraz nam wyjdzie trochę za dużo tego czasu,
jasne, jasne.
No.
a ja potem tu muszę pociąć. Może jakieś takie słowa na koniec.
Podmoto dziękujemy.
Wszystkim motocyklistom dziękujemy, bo jejku, to jest takie <laughs> oklepane. Gdyby nie byłoby was, nie byłoby nas. Ale tak naprawdę, no to przecież ludzie tutaj tworzą to miejsce.
To wy nam tym zlotem pokazujecie, że to, co robimy, rzeczywiście ma sens.
I że chcecie przyjeżdżać, że chcecie w tym uczestniczyć, że chcecie tworzyć luźną atmosferę, że ktoś się przebierze za żabę, ktoś ubierze się w jakiś inny strój, się ludzie wygłupiają, bawią, integrują. Chcemy to robić. Dziękujemy za to, że jesteście, że nas wspieracie. Korzystajmy z tego czasu i bawmy się dobrze i obyśmy się widzieli w kolejnych edycjach.
Jeśli będzie zero i pogoda i wszystko będzie na tak, to będziemy myśleć o zlocie na przyszły rok, więc do zobaczenia.
Widzimy się za rok.
Co, myślałem, że to będzie trudne pytanie.
Na trzeciej edycji.
Nie. Poczekaj, bo ja ciągle nagrywam, to <laughs> w kadrze, nie? Nie będzie tak swoje, nie.
Bez podziałów.
Tak.
No, fajni ludzie, fajni ludzie dla fajnych ludzi. Ci wszyscy fajni ludzie dla tych wszystkich fajnych ludzi. I myślę, że to fajna idea. Zobaczycie ten filmik pewnie już po wydarzeniu, ale zawsze znajdziecie na Facebooku naszą stronę, gdzie kiedyś będziemy pewnie dalej więcej materiałów publikować na temat tego, czy zlot się odbędzie, czy nie. Na razie jakby raczkujemy w tym temacie, ale odbiór jest całkiem pozytywny. Coś z tego wyjdzie?
<laughs> Skleisz to tak, żeby to miało ręce i nogi? Czy jeszcze raz mamy coś powiedzieć? Zapraszamy serdecznie wszystkich chętnych. Aha, no to.
Wyłączamy?
Tak.
Jeżeli podobają Ci się takie produkcje, możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawkę na Buy Coffee to Podmoto. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz komentarza taktycznego na co najmniej 7 słów. Algorytmy YouTube lubią to i my też.